W piątek na placu przed Paczkowskim Ośrodkiem Kultury stanął Telebim.
Inicjatywa wyszła z Ośrodka Kultury i Rekreacji, żeby zorganizować kino, żeby ludzi przyciągnąć wieczorem, żeby razem wspólnie coś przeżyli.
Kino pod chmurką grało przez dwa wieczory, siedemnastego i osiemnastego sierpnia. W repertuarze znalazły się komedie, biografia, dramat przygodowy oraz krótkometrażowe animacje.
Filmy są podzielone na dwa dni, po cztery, z tym, że część z nich, czyli dwa, są na licencji Creative Commons, czyli wspólnota kreatywna, na licencji, którą można sobie z internetu ściągnąć albo obejrzeć na internecie.
Do kina pod chmurką biletów nie trzeba było, a jedynie chęci, koc i poduszkę.
Można wejść za darmo, jest bezpłatne wejście.
Organizatorzy przedsięwzięcia na pomysł wpadli nie przypadkiem, bo plenerowe kino w Paczkowie miało już miejsce.
Było to koło kościoła, na wzgórku. Natomiast tutaj chcieliśmy to kontynuować ze względu na podpowiedzi też ludzi w, w jakichś okolicach roku temu na internetowych forach ludzie się wypowiadali, że taka rzecz byłaby fajna w Paczkowie do kontynuacji.
Wraz z nocnymi seansami powrócił wspomnień czar.
Tutaj szczerze powiem, Seksmisja to był taki czas, kiedy oglądałem właśnie to, jeśli chodzi o premierę, to miałem okazję obejrzeć to pod chmurką. Bardzo miłe wspomnienia.
Ja pamiętam z dzieciństwa, że były w Paczkowie takie imprezy, ale ja byłam bardzo mała i odbywało się to na Kościelnej. Kiedyś też byłam nad morzem na takim czymś. To jest fajna impreza, sprawdza się na lato.
Inicjatywa mieszkańcom miasta przypadła do gustu.
Pomysł jest bardzo fajny.
Ale bardzo mi się podoba, właśnie zmierzam po koc do domu, żeby się położyć na trawie. <laughs>
Kolejne seanse już nie w tym roku, ale jak zapowiadają organizatorzy kina pod chmurką, jeśli pomysł się przyjmie, przyszłe lato w Paczkowie upłynie pod znakiem dobrego filmu na wolnym powietrzu.
Przyjechało tu około dwustu amatorów zabaw na pograniczu rzeczywistości i wyobraźni z całej Polski. Na terenie parku powstała baśniowa wioska. Odbyły się turnieje rycerskie, stanęły kramy ze strojami fantasy i równie fantazyjnymi smakowitościami.
Dawni rzemieślnicy pokazywali, jak zrobić samemu zbroję, czy uszyć średniowieczny ubiór. Zaproszono nawet sokolnika.
Sokolnicy rozpoczęli reintrodukcję sokoła wędrownego, który jest w zasadzie no, najszybszym ptakiem na świecie. Ptaki drapieżne przede wszystkim się układa, nie tresuje. Zdecydowanie łatwiej układa się ptaki większe, ze względu na to, że one więcej mogą zjeść, a największą zaletą w zasadzie no, przyczyną układania jest przewód pokarmowy. Ptak wykonuje nasze polecenia i nasze, załóżmy, no, jakieś wymogi wtedy, kiedy jest głodny.
Głównym punktem zabawy było oczywiście poszukiwanie skarbu pradziada.
Jakby to powiedzieć, znaczy no pomagam pradziadowi, na przykład noszę jego skarby i takie.
I dużo jest tych skarbów?
A to tajemnica.
Organizatorem konwentu jest, jak w ubiegłym roku, Stowarzyszenie Młodych Miłośników Fantasy Sorontar z Głogówka.
Takie imprezy odbywają się już od czterech, sześciu lat i za każdym razem to był Głogówek. No.
Nie tylko dzieci tutaj do nas przychodzą, jest bardzo dużo osób w naszym wieku, dużo młodzieży, jest też dużo starszych osób.
Kolega mnie wyciągnął na, na pierwszego larpa, no i poznałam, poznałam dosyć ciekawą ekipę i stwierdziłam, że, że czemu, czemu by nie.
I jak się dowiedziałam, że istnieje coś takiego jak połączenie w ogóle świata fantasy z teatrem improwizacji, no to to było szaleństwo. Także myślę, że zdecydowanie lepsza alternatywa niż siedzenie w barze i picie piwa.
O, jesteśmy banitami, którzy zostali wypędzeni.
Jeszcze się nie bijemy, bo jeszcze nie ma gry.
Tak.
Jak się zacznie gra, to będzie inaczej. Bo każdy z nas pisał historię swojej postaci i wpierw wysyłał do mistrzów gry, którzy tworzyli z tego, z tego ogólną fabułę. Także to też nie jest tak, że każda z naszych postaci jest znikąd, że tak powiem. Ona ma swoją historię od dzieciństwa aż do momentu tego, w którym teraz zaczynamy grać.
Jestem najmłodszym uczestnikiem.
Najmłodszym? A ile masz lat, najmłodszym?
Dziewięć.
Po trwającym do późnej nocy konwencie uczestnicy zabawy przenieśli się na dwa kolejne dni do lasu w Górach Opawskich. Sorontar zbudował tam scenografię do gry wyobraźni. Zgodnie z jej scenariuszem w czasie baśniowej uczty weselnej zamordowany został pan młody. Uczestnicy gry musieli ujawnić zabójcę. Jednak ta część imprezy była zamknięta nawet dla mediów. Na pocieszenie otrzymaliśmy od organizatorów film promocyjny z konwentu dwa tysiące jedenaście i obietnicę dostarczenia kolejnego z tegorocznego LARPa.
Już w trzynastym wieku w Nysie istniał dwór biskupi. Na tej mm, fragmencie grafiki Hajera mamy dwór. Proszę zwrócić uwagę, ten dwór był otoczony własnym systemem obronnym.
Spotkanie zostało przeprowadzone pod hasłem dawnej Nysy Czar, czyli co było, co zginęło, a co zepsuliśmy sami. Prezentację na temat zabytków przygotowała Krystyna Dubiel, przewodnik sudecki.
Chcieliśmy wszystkim przybliżyć zabytki, piękno tych zabytków, pobudzić ludzi, żeby do takiego, można powiedzieć, lokalnego patriotyzmu, żeby byli dumni z miasta, w którym mieszkają, W którym jest tyle pięknych rzeczy, a ponieważ jest jeszcze sporo rzeczy, o których no, część ludzi nie wie, stąd ta dzisiejsza prezentacja, która odsłoni, mam nadzieję, część tajemnicy dawnej Nysy.
Podczas prezentacji można było poznać historię zarówno nieistniejących już obiektów, jak i takich, które utrzymały się do dzisiaj. Zaprezentowana została bardzo duża ilość zdjęć i grafik.
Zawsze przy takich rzeczach coś nowego się można dowiedzieć. No przede wszystkim bardzo ciekawy temat, sam temat, który po prostu no, pokazuje to, co w Nysie było, a to, co znikło na zawsze. O niektórych budynkach słyszałem, ale dokładnie nie wiedziałem, w którym miejscu były zlokalizowane.
Dzisiejszy wykład był wspaniałą lekcją historii o naszym mieście, a rzeczy, które obejrzeliśmy, no naprawdę napawają smutkiem, szczególnie właśnie te, które, których już nie można podziwiać, które już nie da się odzyskać.
Prezentacja spotkała się z pozytywną oceną gości. Stanowiła zakończenie już trzeciej edycji piątkowych spotkań z zabytkami.
dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwunastego roku rozpoczął się w Paczkowie dwunasty Międzynarodowy Plener Ceramiczno-Malarski. Dziewięciu zaproszonych gości z Polski, Niemiec i Meksyku przez niemal dwa tygodnie zajmowało się sztuką przez wielkie S.
Paczków słynął kiedyś z plenerów malarskich. W latach gdzieś tam siedemdziesiąt osiem to był jedyny plener w województwie i z kilkunastu w Polsce, oczywiście w demoludach, czyli Rumuni, Nerdowcy, Rosjanie, coś tam jeszcze. Ale to były duże plenery, trzytygodniowe, dwadzieścia osób było. I Paczków był takim miastem, gdzie to był jedyny plener taki międzynarodowy.
Wiele znanych osobistości z kręgu kulturalnej Opolszczyzny uświetniło uroczyste otwarcie wystawy. Ta odbyła się czwartego sierpnia o godzinie osiemnastej w Domu Plastyka mieszczącym się w Paczkowskim Rynku.
I zawsze chciałam tu przyjechać, natomiast to przez, dłuż, przez dłuższy czas to był plener ceramiczny, a ja jestem malarką i właśnie jakoś tak się zdarzyło, że w rozmowie okazało się, że jednak jest zmieniony profil, że jest teraz malarski, ceramiczno-malarski, no i oczywiście od razu się zapisałam i przyjechałam.
Co o organizacji mówi komisarz pleneru Ryszard Ziółkowski.
Ani mniej, ani więcej trudności, powiedziałem, dlatego że no, jeśli się w środowisku pracuje wiele lat i po prostu no, traktuje się firmy, ludzi, instytucje poważnie i oni mnie też, to nie ma takiej sytuacji, że nagle coś tam się załamuje. Wydaje mi się, że impreza jest na tyle ciekawa, że po prostu i miasto, i burmistrz, i sponsorzy Z P P uznają, że warto w to inwestować, bo jest to wspaniała impreza.
Głównym organizatorem warsztatów i pleneru jest Polski Związek Artystów Plastyków. Na czas jego trwania siedziba ogniska artystycznego w Paczkowie, czyli Dom Plastyka, zamienił się w swoisty dom sztuki.
Odremontowane zostało Dom Plastyka dwadzieścia dwa lata temu z galerią, z pracowniami, z pokojami hotelowymi. No i po prostu po, po remoncie wróciliśmy do, wróciłem do idei organizowania plenerów.
Niedużych, bo, bo dziesięcioosobowych, ale to, to jest tak optymalnie, najbardziej kameralny zestaw ludzi do kontaktu, bo są plenery po dwadzieścia osób, ale to są fabryki, gdzie już tam się niewiele dzieje w sensie artystycznym, tylko przerób pracy i coś tam jeszcze.
Gestem w stronę sponsorów imprezy jest przekazanie przez artystów jednej pracy wykonanej w trakcie warsztatów. Pozostałe uczestnicy mogą zachować na własność.
Multimedialna książka Kiwi Zupełnie Nowa Zelandia ma formę aplikacji na iPady i tablety z systemem Android. To pierwszy polski multibook podróżniczy.
Postanowiliśmy stworzyć coś nowego. E, książkę multimedialną, która jest połączeniem mediów, czyli filmu, tekstu, e, zdjęć, plików dźwiękowych, map. Wszystko to na, na razie na iPada, ale w przyszłości także na tablety z Androidem.
Dzięki połączeniu tradycyjnej formy przekazu ze zdobyczami techniki na miarę dwudziestego pierwszego wieku, Jarek Sępek daje czytelnikom nowe możliwości poznawania świata.
Moim zdaniem jest to większa interakcja z, z tym, co się widzi. Lepsze jakby iPad daje duże możliwości, tego wszystkiego można dotknąć, można przesuwać palcem, można wsadzić dużo ruchomych elementów, które, rzeczy, które można obejrzeć ze wszystkich stron, czy wstawić panoramy. Osoba, która po prostu chce poznać nowy świat, e, odpala sobie taką aplikację, bo to jest w formie aplikacji, i, i czyta, poznaje świat. Może obejrzeć tylko filmy, może przeczytać tylko tekst, e, może obejrzeć zdjęcia, może z tego wracać.
W dziewięciomiesięcznej podróży po Nowej Zelandii Sępkowi towarzyszyła producentka przedsięwzięcia Katarzyna Żarnowska.
Spędziliśmy w, w dwójkę w Nowej Zelandii dziewięć miesięcy, z czego pięć w podróży, pięć miesięcy spania w samochodzie, więc docencie poświęcenie, żeby to wszystko sfilmować, zobaczyć, opisać.
Relacja białego człowieka z Nysy o mieszkańcach drugiego krańca świata jest owocem poznania realiów życia Nowozelandczyków przez pryzmat pasji, która ich cechuje.
Rozmawiamy z surferami, dajemy się nawet ponieść na falach, rozmawiamy z rzeźbiarzami, którzy, maoryskimi rzeźbiarzami, yy, którzy potrafią za pomocą piły spalinowej, która jest dla nich błogosławieństwem, rzeźbić takie rzeczy, że nie powstydziłby się tego żaden artysta. Yy, Cała galeria postaci, jak farmerzy, którzy śpiewają country po godzinach i też można usłyszeć taką piosenkę countryową u nas, a nawet jodłowanie. Dlatego jest tam porada, żeby troszkę jednak ściszyć urządzenie, żeby nie rozwaliło głośników. I o tym to jest. To są nasze rozmowy z ludźmi, których spotykamy na trasie.
Premiera multibooka Kiwi Zupełnie Nowa Zelandia już za kilka dni. Jego cena wyniesie około trzech euro.
Jeżeli macie iPada, to wiecie, co robić. W App Store wpisujecie Kiwi. Ruszamy pierwszego sierpnia. Bardzo serdecznie zapraszam.
Produkcją aplikacji zajmuje się Mediorama Production.